Dzień dobry Pani Małgosiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wiemy, że działanie rolnictwo ekologiczne cieszy się bardzo dużą popularnością wśród rolników i bardzo prosimy powiedzieć nam, które szczególnie pakiety czy warianty wybierane są przez naszych przyszłych beneficjentów i z czego to wynika.
Wszystko zależy od specyfikacji gospodarstwa. Jeszcze do niedawna dużą popularnością cieszyły się pakiety realizowane na trwałych użytkach zielonych oraz trawach na gruntach ornych, czyli pakiety 5-6 realizowane w okresie konwersji oraz odpowiednio po okresie konwersji 11 i 12. Jednakże od kilku lat zauważam spadek zainteresowania tymi pakietami ze względu na konieczność posiadania określonych zwierząt w gospodarstwie w ilości minimum 0,5 DJP na 1 hektar użytków rolnych. Dla zobrazowania, jedna dorosła krowa posiada przelicznik 1 DJP, czyli rolnik posiadający 10 hektarów łąk potrzebuje minimum 5 krów. Z tego względu większość rolników, jeżeli ma taką możliwość, decyduje się na tak zwane pakiety botaniczne bądź ptasie do realizacji na trwałych użytkach zielonych.
A jakie zmiany zostały wprowadzone w tym działaniu w tym roku?
Dla rolników, którzy w 2021 roku wchodzą w nowe zobowiązanie, zmienia się długość jego trwania. Do tej pory zobowiązanie było pięcioletnie, teraz bez względu na realizowany pakiet zostało skrócone do 3 lat. Nie dotyczy to osób, które kontynuują zobowiązanie podjęte w poprzednich latach, czyli między 2017 a 2020 rokiem. Kolejną zmianą są stawki dopłat w działaniu Rolnictwo Ekologiczne. W każdym pakiecie, zarówno w okresie konwersji, jak i po nim, dopłaty zostały zwiększone średnio o 27%. Jest jeszcze jedna zmiana dotycząca rolników uprawiających pomidory. Od 2021 roku uprawa pomidorów może odbywać się wyłącznie z rozsady, a nie z siewu nasion wprost do gruntu. Rozsadę można kupić bądź przygotować we własnym zakresie. Została również określona minimalna obsada pomidorów, jest to 20 tysięcy sztuk na hektar.
A czy to rolnictwo ekologiczne, działanie ma szansę w dłuższym okresie czasu, jeżeli nie zmienić, to przynajmniej przyczynić się do zmiany rzeczywistości naszego rolnictwa na bardziej świadome i ekologiczne? Czy my jako konsumenci również będziemy mieć szansę odczuć te zmiany?
Działanie Rolnictwo Ekologiczne, czyli tak naprawdę dopłaty do obszarów uprawianych zgodnie z zasadami rolnictwa ekologicznego, na pewno zachęca rolników do przejścia na ten system. Czy zmieni rzeczywistość? Miejmy taką nadzieję. Na pewno oprócz samych dopłat do gruntów potrzebne są inne działania, które spowodują, że rolnicy będą w stanie uzyskać satysfakcjonujący plon, gospodarując tymi metodami i nie będą mieli problemów ze sprzedażą.
Myślę, że rzeczywistość naszego rolnictwa się zmieni, ale jest to proces długofalowy. Obecnie trwa kampania wnioskowa. Termin składania wniosków został przedłużony do 17 czerwca. Zachęcamy do kontaktu z naszymi doradcami, specjalistami w celu analizy gospodarstwa i możliwości przejścia na system rolnictwa ekologicznego. Aby skorzystać z dopłat ekologicznych, należy posiadać plan działalności ekologicznej, który musi sporządzić osoba z odpowiednimi uprawnieniami. Nasi doradcy posiadają takie uprawnienia. Koszt sporządzenia planu jest wyliczany indywidualnie dla każdego gospodarstwa. Dlatego zapraszamy do kontaktu w celu ustalenia szczegółów naszych usług.
Bardzo dziękujemy za rozmowę, Pani Małgosiu.
Dziękuję bardzo.